A za co pan kocha żonę najbardziej?
Za wszystko.
Za wszystko.
Tak.
O!
Za to, że chodzi jeszcze i że grunt to zdrowie i wszy w głowie, a drapanie to samo nastanie. O, nie, mnie to cieszy, aby pogodnie było i żebym
Bata, że żonę...
I żeby podnieść się i wstać na nogi i iść gdzie.
chodził. O.
Czyli pani wystarczy, że się budzi i wszystko gra, że można wstać i iść.
Tak.
No oczywiście, na co dzisiaj można szukać więcej od życia?
Czyli pani docenia to, że takie małe rzeczy. A czemu ludzie potrzebują nie wiadomo jakich luksusów, jakieś wymagania mają?
Co ja To ja najpierw zarobią sobie na te wymagania, to dopiero można <laughs> stawiać wymagania. A dużo takich, że stawiają wymagania. A...
A jakimi zasadami, czy są państwo szczęśliwi?
Oczywiście, że tak.
Tak.
Jak się chodzi jeszcze, to już jest idealnie.
Czy pan już ponad 90 lat ma, tak?
No.
Tak, ja się tylko martwię, żebym chodził, żebym zdrowie jeszcze miał.
Ale jak pan to robi, że pan tak dobrze, że jeszcze formę ma pan, że pan...
Trzeba iść na budowę do roboty, to będzie pan miał formę.
No to po budowie to powinno być słabe zdrowie.
No to...
A pan tu widzę chodzi, jeszcze wszystko spaceruje.
No bo musi.
Jakaś dieta, jakiś ruch tak przydałby się?
Nie, o, chodzimy sobie.
To jest ruch cały.
Martwimy się tylko, żeby...
Ile lat w małżeństwie państwo są? Tak około już. Ile jest? Jaki jest? Długi staż?
Duży.
Jak to zrobić, żeby tyle lat? Ile? 30, 40 około, no 50. Zasadami kierować się w życiu. Jakby pani mi powiedziała młodym, no, czy ludziom ogólnie.
Każdy ma swoją metodę.
Pani jakimi się kieruje zasadami? Nie kłamać, no nie wiem, pokorę mieć, no nie, różni ludzie mówią.
A co to wyjdzie z kłamstwa?
Ja to mówię tak.
Co wyszło? 60 chyba.
60 lat są państwo razem?
No.
Jak to państwo zrobili?
No jak? No wzięliśmy ślub i mieszkamy.
Ale no większość tutaj rozwodów teraz jest dużo i tak dalej. Jak to zrobić, żeby się nie kłócić i tak dalej, żeby nie rozwodzić się?
Ja nie rozumiem, że małżeństwo, że się nie pokłóci. Pokłóci się. Pokłóci się.
Tak.
No ale to trzeba dojść do jakiegoś porozumienia.
Czyli rozmowa.
No, oczywiście, a nie.
Jakieś, a nie się obrażać.
Pokłóciły się jedno w lewo, drugie w prawo i już szuka następnego.
Czy brakuje teraz komunikacji? Jak pani myśli, na przykład internet, właśnie ta nowoczesność, telefony, to wszystko to sprawiło to, że ludzie nie rozmawiają ze sobą?
O, oczywiście, że tak. Pozaślepiane wszystko, łby powkładane w telefony chodzą, jakby się modliły.
A co jest najważniejsze w życiu dla pani? Pieniądze, zdrowie, szczęście ludzi.
Zdrowie.
Zdrowie najważniejsze.
Zdrowie i szczęście. Jak rodzina zdrowa, to już jest wszystko.
Czy kariera nie jest ważna aż tak? Czy pieniądze, czy takie rzeczy inne?
Panie, czy ja dzisiaj o karierze mogę myśleć?
Nie, ale jak pani była młoda, mówię, no. Pani z perspektywy czasu, no to zdrowie najważniejsze, tak?
No zdrowie. Praca była, pracowało się.
Jaka branża? Lubiła pani pracę swoją?
Ja w szwalni pracowałam.
Lubiła pani to robić?
Oczywiście.
Jaki plus takiej pracy?
Jaki plus? Wszystko się zrobiło. Co trzeba było, co się popruło, to się poszywało. <laughs>
Pani dobrze wspomina. A żałuje pani czegoś w życiu swoim?
Oczywiście.
Jest coś takiego?
Niczego.
Niczego pani nie żałuje.
Nie.
A pan za co pokochał żonę? Bo pan nic się nie odzywa.
Jak pierwsza randka wyglądała? Pamięta pan czy nic?
Nie, nie, że grunt to zdrowie i wszy w głowie, a drapanie to samo nastanie. O, to najważniejsze.
Wie pan, co wyszło z kłamstwa w naszym kraju?
Nie warto kłamać.
No oczywiście, że nie.
Czemu mogę życzyć na koniec jeszcze? 200 lat to wiadomo.
Zdrowia, tylko zdrowia.
Tylko zdrowia. A panu czego mogę życzyć?
Zdrowia tylko. Więcej nic.
To życzę panu, żeby pan zdrówko dopisywało, żeby wszystko się...
Nic mi nie potrzeba więcej, tylko zdrowia.
Do stówki już blisko, a później 200 i lecimy dalej.
Życzy to i to. Ta 200, no tylko 200.
Dziękuję.
A nic nie